Cześć, tu Adam Games. Gramy dzisiaj w Brawl Stars i dzisiaj odbieramy pakiet odznak. Zaraz wam pokażę. O, już się załadowało. No i tu jest pakiet odznak. No i możemy od razu... Nie, dobra, jeszcze nie otwieramy, tylko wam pokażę coś. Bo... Dobra, jakby nie wiem, czemu się tak zaczęło strasznie ścinać, ale dobra. Jak widzicie, tu jest pakiet klejnotów. Ja go sobie kupię. Tak, żeby kupić po prostu karnet zadymiarski piąty. Ale dobra, my odbieramy bez gadania i uwaga, co z niego będzie. Uuu, do Karla fajnie, dwa do Karla, jeden do Broka. Okej, dobra, to najpierw może do Karla. Idziemy my tu Karla, jest Karl. I teraz... No, patrzcie, jakie teraz dobre odznaki. Nie, jeszcze. Tak, tu będzie to. Tu będzie to. No, tak, teraz jest dobre. Wybierz. No i gramy sobie oczywiście. Jeden, dobra, nie, w sumie jakby było do trzech postaci, to by były dwie rundki. Tak, to no niego będą cztery. Po dwie solo, po dwie duo. Do Broka już będzie po jednej. Okej. Jakby bardzo fajne to są odznaki. W ogóle ciekawe, że dostałem dwie do Karla. Jaka była na to szansa? Nie wiem. I nie chce mi się wiedzieć. Ale dobra. Słyszałam robota. Nie wiem, czemu go tu nie ma, ale nieważne. Może nie chce mu przyjść. Biorę ich. Juhu, ej, wszystkich porobiłem. Dobra, 8 power cube'ów. 8 zadymiarzy. To jest znak. Okej. Okay. Nie, oni będą chcieli mi tego bota ukraść, ale ja im nie pozwolę. Ja im nie pozwolę w sumie. Bo wy nie. O, dobra, już 11. Okej, nagrywanie się wyłączyło. No i znowu zaczynamy. W ogóle to było drugie miejsce. Z 14 parami, ale dobra. Dobra, znowu ładowanie. O nie, no to znaczy, że się nagrywanie włączy. Tak, to prawdopodobnie to znaczy. Nie wyłączyło się. I nagrywanie się włączyło, więc zaczynamy znowu grę. Zajęłam drugie miejsce. Ale dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że się znowu nie wyłączy. Oj, okej. I szybko sobie robimy. Nie, nie, nie.
Zemsta będzie moja. Zemsta będzie moja. Dobra, mam. Teraz giniesz. Giniesz. Nie ja, ty. Narga. O nie. O nie, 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 nie. Nie. O znowu! Czemu na mnie? Czemu mnie? Co ja zrobiłem ci, typie? No i masz teraz Sprouta. No i pewnie padniesz. No. No to jeszcze w sumie jedna rundka, jak tak szybko poszło. No, w sumie minutę trwa. Nie, minuty nie trwa, 2 minuty. No więc jeszcze jedna rundka. Okej. Power Cube dla mnie i tu mamy Pam. No, ja mam tu sobie swoją skrzynkę. Okej. No atak na ciebie. O, no masz pecha, masz pecha, masz pecha. Szybko! Dobra, jest walka wielka. Na szczęście ja regeneruję HP. Jesteś otoczony z dwóch stron. O nie, jeszcze bot zaatakował. Ech, biedna Pam. O nie, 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 nie. Dobra, mam szczęście. Tu jest Amber. O. W ogóle ta Pam rozwala jakiegoś Serge'a, okej. Dobra, ucieczka? W sumie nie, po co? Nie, no nie, naprawdę. A dobra, w sumie ja jestem lepszy. Dobra, ja mam... Dobra, ja wygrałem. I teraz walczę z Amber, która mnie pokona, tak? Ojejku. O nie, nie, ja wiem, co się stanie. Ja wiem, co się stanie. Muszę ją z drugiej strony zaatakować. To jedyna nadzieja. A, wygram. Wygrałem. Wygrałem, super. Pierwsze miejsce, super. No i teraz gierki duo. Okej.
Dobra, i mamy pierwszą skrzynkę i kim jestem? Dobra, jakimś gościem. A jak on się nazywał? Szczerze nie pamiętam, jak się ten zadymiarz nazywa. Nie pamiętam. Dziwne. Zapomniałam, no ale dobra, to nowy zadymiarz. Więc mam prawo nie pamiętać. O nie! Tu są porządni zadymiarze. No Shelly jest. Serio, typie? Dobra, w sumie dobra. Nawet lepiej, będziemy silniejsi. No dobra, chodź to Shelly. Jak Shelly jest taka mądra, to brawo. No widzisz, już jej uciekają zawsze. Dobra, atak. O nie, oni są na naszym poziomie. Chyba że weźmiemy robota, to będziemy lepsi od nich. Okej. Au. Uderzyła mnie, nie. Tylko nie to. Dobra, nie zdążę jej uratować. Okej, ja jestem leczony, to... O nie, tu jest Piper, tu jest... Ona ma nie, oni są jeszcze potężniejsi, mają 11 aż. To jest potęga. Ała, naprawdę, lecz mnie typie, lecz. O nie, leczenie nic praktycznie nie daje. Oni teraz będą jeszcze potężniejsi, nie. Dobra, muszę atakować z dwóch stron. Dla bezpieczeństwa. O nie, ale jaka jest walka w ogóle czterech zadymiarzy? Dobrze, że on mnie leczy cały czas. O, o. Dobra, lecz mnie, lecz mnie. Dobra, udało się. Dobra, rozwaliłem. Teraz ta Shelly została tylko. Dobra, ej, udało się znowu. Juhu. No i w sumie jeszcze jedna rundka. No dobra, ostatnia Karlem, jeszcze dwie Brokiem zostały. Okej, nagrywanie się znowu wyłączyło, więc tej rundy nie będziemy powtarzać. I od razu zagramy Brokiem. Najpierw duo. No tym razem na odwrót, bo zawsze dałem solo, teraz. A teraz będzie na odwrót. Najpierw duo, później solo. I kogo mamy? Jessie, Jessie. Dobra, szybko poszło. Dobra.
O nie, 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 mam problem. Okej, udało się. Teraz tylko trzeba tego typa załatwić. O nie, o nie, mamy pecha. Mamy wielkiego pecha. Dobra, spróbuję tych gości zatrzymać. Okej, nagranie kolejny raz się wyłączyło, ale dobrze, zagrajmy znowu duo, bo nie wiem, jak dużo widzieliście, więc jeszcze raz. No i nie wiem, czy to w ogóle ma sens, bo widzicie, jakie są lagi i przez to się tak wyłącza, dlatego. Albo przez to, że mam sobie telefon. Dobra, mamy Shelly. No też wyjątkowo zacina, ale dobrze. Tu mamy Surge'a. O nie! Nie widzę tej Shelly, bo ta Shelly nie należy do najmądrzejszych. Poszła na sam środek, ale dobra. Więc dobra, pokazałam wam, więc to się liczy. Tak, to się liczy. No, pokazałam wam, nawet minuty to nie zajęło. Ale dobra. Teraz mamy solo. Solo jest trudniejsze. Dobra. Jestem ciekaw, ile w ogóle wyjdzie z tego czasu. No chyba z 10 minut wyjdzie. Albo trochę mniej, ale dobra. No nie, no szybciej, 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 szybciej. Nie, no idzie do mnie i tak. Tak, idziesz do mnie. Daj mi spokój, ja uciekam. Dobra, idzie do ciebie, brawo. Dobra, uciekłem od niego. A uciekłem to znaczy, że będę za nim szedł. No i masz, typie, masz. Masz, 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 masz. Masz problem. No i niestety. Taka jest prawda. No i wpadłeś. O, o, o nie, naprawdę. Ech, szkoda. No dobra, to znaczy, że może być to na tyle. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To był Adam Games. No i cześć.